Kochani widzowie, spójrzcie na to. Wyjebałem dziurę, jama jak chuj, nie? Kopię, mówię, co to kurwa leży, nie? A tu leży kurwa piękny pierwszowojenny bagnecik. No nie mogę, nie? Zajebisty. <laughs> To jest Hitlerjugend, kurwa, jebany. Fajny. Tylko jest żarty, ale ja go spróbuję wyczyścić. Ja to mam fuksa, nie? Bez kitu, ja jestem kurwa chyba urodzony w szczepku, nie? Łażę po lasach, kurwa, tu kurwa przy domu leży bagnet, nie? Zajebista sprawa. A wyryłem dziurę jak chuj. Nara wszystkim, nie? <laughs> Motylem jestem. O. Pozdrowienia dla wszystkich moich widzów. Przeważnie do pana Meturosa i dla pana Mleko z Francji. Na razie.